Jesteśmy ponownie z Magdaleną Ferfet i jej piękną modelką, która już jest umalowana. Mamy przed sobą makijaż wieczorowy. Magdo, proszę powiedz nam, co takiego tutaj nam wyczarowałaś?
To jest delikatniejsza wersja makijażu wieczorowego, gdyż mamy bardzo delikatną modelkę.
Czyli dobrałaś makijaż po jej kolor oczu, włosów?
Dokładnie tak. Idealna dla niej jest kolorystyka według mnie zieleń z fioletem.
Ze względu na to, że ma kolor oczu? Jaki? Powiedzmy bardzo jasny.
Co prawda niebieski, tak? Jasny kolor oczu, ale też
W takim razie jak każda kobieta z niebieskimi oczami powinna dobierać sobie kolor makijażu do oczu?
uważam, że nie ma jakichś utartych schematów. Po prostu to, w czym człowiek czuje się najlepiej. No, nie powinno się dobierać koloru typowo pod kolor oczu, ale każda kolorystyka jest dowolna.
Czyli jak mamy niebieskie oczy, to raczej nie niebieski cień, jak brązowe, to nie brązowy cień.
Tak. Dokładnie.
Rozumiem, że to się zlewa ze sobą, tak? Czy...
Tak. To się zlewa, czasami też przy nieodpowiednim nałożeniu wygląda trochę komicznie.
Mhm. I tutaj widzimy piękne, długie rzęsy i kreskę na górnej powiece. Czy z tego makijażu moglibyśmy zrobić wersję bardziej drapieżną, taką na imprezy? No, piątek dzisiaj, więc
Oczywiście. To jest makijaż wyjściowy, go jeszcze można troszeczkę podrasować.
mogłabyś nam powiedzieć, w jaki sposób moglibyśmy to zrobić?
Można dodać trochę makijażu, trochę cienia z brokatem. Można przykleić jakąś cyrkonię. Można dodać ciemniejszy cień do powiek. Przykleić rzęsy. Tutaj jest naprawdę szeroki wachlarz.
A czy taki makijaż by nadawał się do sesji zdjęciowej?
Nadawałby się, gdyby cień był bardziej matowy. To jak najbardziej.
Czyli do sesji zdjęciowej potrzebujemy makijaż, który nie będzie się świecił, błyszczał.
Dokładnie tak.
Tak? Czyli nie
Stawiamy na mat.
stawiamy na mat. Czyli na imprezy możemy brokat, cyrkonie, możemy poszaleć z cieniami metalicznymi, tak?
Dokładnie, wszystko. Cała dowolna. Dokładnie.
Widzę też tutaj, że masz bardzo dużo przyrządów i szeroką paletę cieni. Możesz powiedzieć, co profesjonalna makijażystka potrzebuje właśnie jak idzie na sesję zdjęciową, czy pomalować pannę młodą?
No to po pierwsze, dobry podkład, puder, róż, korektor. To też najważniejsza chyba z rzeczy. No i też cienie. Najlepsze są dla panny młodej satynowe, delikatne, które też współgrają z aparatem, bo wiadomo, panna młoda musi być, że tak powiem, uniwersalna. Do kościoła, pod kamerę, pod aparat.
A na sesjach zdjęciowych, w momencie, kiedy mamy te szalone makijaże wszystkie, też stosujemy się do jakichś reguł, to na przykład, że ciemniejszy kolor sprawi, że twarz będzie bardziej wysmuklona albo coś ukryjemy.
To znaczy tutaj makijażyści mają swoje triki, cieniuje się twarz różnymi kolorami podkładów i wtedy można uzyskać naprawdę różne efekty.
Jestem ciekawa, bo pracowałaś w różnych miejscach, prawda? Mogłabyś nam powiedzieć o kilku z nich?
Dokładnie. Na planie zdjęciowym współpracowałam z teatrem, przy eventach różnego typu, imprezach firmowych, tematycznych oraz malowałam dzieci, co jest bardzo wdzięczne zajęcie.
Dzieci. Właśnie widzę, że się uśmiechnęłaś do nas tutaj. Jak usłyszałaś słowo dziecko, w sumie sama je wypowiedziałaś. Dlaczego?
Bo malując dzieci widać radość na ich twarzy, a jak dostają lustro do ręki i się uśmiechają, to naprawdę wtedy człowiek rozumie, że ta praca ma sens.
Mhm. Czyli bardzo się z tego cieszą, jak wyczarujesz im coś, jakieś kotki, pieski, takie inne zwierzątka.
Dokładnie. Dokładnie, wszystko tutaj jest pełna dowolność.
A czym się różni makijaż, jaki stosujesz przy zdjęciach? To już wiemy, że musi być matowy, ale teraz jeżeli jesteś na planie filmu, czy też w teatrze?
No więc makijaż do filmu musi być bardzo dokładny, nie może się twarz świecić, bo każde niedociągnięcie będzie widoczne przy kamerze. W teatrze znowuż makijaż ma być bardzo intensywny, żeby widz siedzący całkiem z tyłu widział dokładnie postać.
Czyli stąd pewnie ta tak zwana maska, tak?
Dokładnie.
Którą zakładamy na aktora. Powiedz mi, jak już pracujesz w teatrze, na planie filmowym czy zdjęciowym, dużo pracy to wymaga od ciebie? Czy ty musisz cały czas tam być, żeby robić poprawki? Jak wiele czasu potrzebujesz na tego rodzaju makijaże?
No niestety praca charakteryzatora polega na tym, że jest cały czas obecny na planie.
Cały czas.
Poprawia, różne rzeczy dodaje, co jest naprawdę bardzo zaawansowane tutaj zajęcie.
Teraz wiemy, że będziesz szykowała pewną niespodziankę dla naszych wszystkich gości.
Dokładnie.
Nie możemy się już doczekać, proszę Państwa, ale to za chwileczkę i zapraszam na przerwę muzyczną i już niedługo się dowiemy, co to takiego będzie.